Spacerujemy po Podzamczu. Przy placu miejskim, niedaleko murów, napotykamy zamek pod zamkiem. Jest to miniatura zamku w Malborku, wykonana w skali 1:30, i można zobaczyć zamek w całej okazałości. Wieża zamkowa ma 2 metry wysokości. Wspaniale odwzorowane podzamcze, zamek niski, średni i wysoki. Taki widok pokazuje wielkość i kunszt budowy największej ceglanej warowni średniowiecznej. Na zbudowanie miniatury zamku użyto około miliona miniaturowych, specjalnie wypalanych cegiełek, a miniaturę zamku zbudowano na powierzchni 50 metrów kwadratowych. Spacerując po Podzamczu warto zwrócić uwagę na fasadę nawy wschodniej, gdzie we wnęce okiennej jest obraz figury Matki Boskiej z Dzieciątkiem, zniszczonej w 1945 roku, wraz ze wschodnią częścią kościoła. Posąg Malborskiej Madonny powstał wraz z kaplicą około 1340 roku i stanowił główny element we wschodniej panoramie zamku i miasta. Rzeźbie podporządkowana była cała architektura zamkowo-miejskiego kompleksu urbanistycznego. Wykonany został ze sztucznego kamienia, z tyłu wtopiony w ścianę, a z przodu pełnoplastyczny posąg. Był najpierw polichromowany, a około 1380 roku wraz z wnęką został obłożony mozaiką. Posąg miał ponad 8 metrów wysokości, wnęka zaś około 10 metrów. Pokrywająca całość mozaika zajmowała powierzchnię ponad 40 metrów kwadratowych. Figura Madonny przetrwała ponad 600 lat, w czasie których przeszła kilka renowacji. W czasie II wojny światowej w 1945 roku podczas ostrzału zamku, posąg został całkowicie zniszczony. Ocalałe fragmenty posągu oraz pokrywających go kostek mozaiki są do dziś eksponowane na wystawach Muzeum Zamkowego. Zamek Krzyżacki w Malborku to trzyczęściowa twierdza obronna w stylu gotyckim. Składa się z zamku niskiego, zamku średniego i zamku wysokiego. Jest to jeden z największych zachowanych zespołów gotyckiej architektury na świecie. Pierwotna nazwa zamku używana przez zakon krzyżacki brzmiała Marienburg, czyli Gród Marii. Od września 1309 roku do 1457 roku zamek w Malborku był siedzibą wielkiego mistrza krzyżackiego, a miasto stolicą państwa zakonnego.
Przygotowania do budowy trwały od roku 1278, kiedy to rozpoczęto wycinkę lasu i gromadzenie budulca, cegły, drewno, kamienie na fundamenty. Największego wysiłku wymagała produkcja cegieł i dachówek, których w latach 1278-1280 zużyto około 4 480 000, z czego 1 280 000 na wzniesienie pierwszych murów obronnych, a 3 200 000 na budowę właściwego zamku. Z przewodnikiem kontynuujemy wędrówkę z historią zamku, przechodząc z podzamcza przez komnaty i pomieszczenia zamku niskiego, średniego i wysokiego słuchamy opowieści przewodnika. Ogrom zamku, wystrój komnat i przeprowadzone prace konserwatorskie działają na wyobraźnię. Przechodzimy przez komnaty z malborską kolekcją bursztynów, komnaty dostojników krzyżackich, kancelarie wielkich mistrzów, malborskie rezydencje wielkich mistrzów, cesarzy i królów i wiele, wiele innych. Wielki refektarz, kapitularz, refektarz konwentu. W zamku wysokim najwięcej miejsca zajęły dormitoria, sypialnie, poza tym mieścił się tutaj kapitularz i refektarz konwentu. Dokonano znaczącej rozbudowy kościoła zamkowego pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny, przedłużono go od wschodu, pod nim umieszczając kaplicę świętej Anny przeznaczoną na miejsce pochówku wielkich mistrzów. Na wschodniej fasadzie, we wnęce okiennej prezbiterium umieszczono ogromną figurę Matki Boskiej z Dzieciątkiem, pokrytą później mozaiką, zniszczona w 1945 roku wraz ze wschodnią częścią kościoła. Na dawnym przedzamczu, Zamku Średnim, usytuowano właściwą rezydencję wielkich mistrzów. Malbork w 1410 roku był oblegany przez wojska polsko-litewskie pod wodzą króla Władysława Jagiełły po bitwie grunwaldzkiej.
W czasie wojny trzynastoletniej zamek został sprzedany w roku 1457 królowi polskiemu Kazimierzowi Jagiellończykowi za kwotę 190 tysięcy florenów przez czeskiego dowódcę najemników Ulryka Czerwonkę, który posiadał zamek w zastawie w zamian za zaległy żołd, z którego wypłatą zalegał zakon. Król Polski triumfalnie wjechał na zamek w dniu 7 czerwca 1457 roku. W 1618 roku kościół na zamku przejęli jezuici. W dniu 17 lipca 1626 roku zamek obiegły wojska szwedzkie pod dowództwem Gustawa Adolfa. W 1636 roku Szwedzi zamek opuścili i przejęły go ponownie wojska polskie. Po przejęciu zamku przez Prusaków, w roku 1774 zaczęto przebudowywać zamek Wysoki na koszary, co doprowadziło do ogromnych zniszczeń. Wyburzono prawie wszystkie gotyckie sklepienia i przebudowano okna. Wielki refektarz przeznaczono na ujeżdżalnię koni. W Pałacu Wielkich Mistrzów urządzono fabrykę tkanin i mieszkania dla robotników.
W latach 30. XX wieku zamek był często wykorzystywany przez Niemców jako tło uroczystości nazistowskich. W zimie 1945 roku podczas walk o miasto z Armią Czerwoną, zamek został zamieniony w punkt oporu, co doprowadziło do wielkich zniszczeń. Walki trwały do 9 marca 1945 roku. Zburzone całkowicie zostały wschodnia część Zamku Wysokiego i Średniego, wieża główna oraz kościół zamkowy. W 1997 roku Zamek Krzyżacki w Malborku został zapisany na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO. Ale szczególne wrażenie robi też kościół Najświętszej Maryi Panny, z ogromem zniszczeń i trudem podjętych prac renowacyjnych przywracających dawną świetność.